Psychologia i wiara. Czy da się to pogodzić? Jako psycholog i chrześcijanin uważam, że jak najbardziej da się to pogodzić. W ogóle w książkach do psychologii jest zapisane to, co w Biblii znajduje się już od dawna. Czyli jest tam napisane, jak żyć, jak radzić sobie z emocjami, jak tworzyć relacje z innymi ludźmi. Więc nie uważam, żeby w psychologii było jakiekolwiek zaprzeczenie prawdy, która jest w Biblii. Natomiast, no chyba że jakieś tam głupoty e, powymyślali, które w ogóle są niezwiązane ze zdrowym rozsądkiem i wprowadzają to. To już nie jest psychologia, tylko już e, to jest jakaś polityka. Natomiast wiara ma jeszcze tą przewagę, że jak na przykład rozmawiam z osobami, które kogoś straciły, to dla osoby niewierzącej e, no to już jest właściwie koniec i tutaj psychologia też się kończy. Są oczywiście takie sposoby, jak wesprzeć tą osobę. Natomiast jeśli chodzi o wiarę, to po tym życiu, po życiu doczesnym jest życie wieczne i tutaj się poruszamy i jest to życie równie dobre jak to, które jest teraz i równie realne dla osoby wierzącej, jak to, które mamy tutaj, a nawet bardziej. Więc nie uważam, żeby psychologia była zaprzeczeniem chrześcijaństwa, czy chrześcijaństwo zaprzeczeniem psychologii. Jeżeli w rozsądny sposób podchodzimy do jednego i do drugiego, to jak najbardziej mamy potężny sposób pomagania ludziom.